Wiesz, że jednym z najważniejszych nerwów człowieka jest dziesiąty nerw czaszkowy, stąd jego popularna nazwa nerw X od rzymskiej dziesiątki? Można go sobie wyobrazić jako autostradę, którą przesyłane są informacje między mózgiem a narządami wewnętrznymi i na odwrót. Jego właściwe funkcjonowanie odgrywa kluczową rolę w procesie osiągania i utrzymywania dobrego samopoczucia. Nazywany jest też nerwem błędnym i z tego możesz nie zdawać sobie sprawy, że wiele form terapii traum, chronicznego stresu, a nawet różnych zaburzeń związanych z lękiem opiera się o pracę właśnie z tym nerwem. Jak to możliwe? Fakt pierwszy. Zapomniany nerw błędny. Twój nerw błędny ma duży wpływ na odczuwane przez ciebie stany spokoju, zrelaksowania, także na proces regenerowania się twojego organizmu, ponieważ odpowiada on między innymi za sprawowanie kontroli nad funkcjami organizmu w trakcie odpoczynku i trawienia. Po łacinie nerw błędny to nervus vagus. Nazwa ta pochodzi od czasownika vagor, czyli błądzić, co doskonale opisuje budowę i umiejscowienie tego nerwu. Błądzi on bowiem po naszym ciele, zaczyna się w mózgu, a potem rozgałęzia się w kilku kierunkach od szyi aż po brzuch. Dzisiaj omówię siedem takich ciekawych, ważnych, a rzadko omawianych wątków, których znajomość może pomóc zoptymalizować funkcjonowanie Twojego układu nerwowego. Brzmi całkiem przydatnie, prawda? Ale ja też mam prośbę, ponieważ algorytm YouTube'a najlepiej reaguje na informację, że komuś materiał się podoba, to jeżeli uważasz tego typu informacje za przydatne, zostaw koniecznie subskrypcję albo chociaż kciuka w górę pod tym materiałem. Jest wtedy dużo większa szansa, że moje treści jeszcze kiedyś wyświetlą Ci się. Wracając do nerwu błędnego, co jeszcze jest bardzo ważne, chociaż zazwyczaj mówimy o nim w liczbie pojedynczej, to tak naprawdę mamy dwa pnie nerwu błędnego. Wychodzą one z pnia mózgu i biegną zarówno po lewej, jak i po prawej stronie ciała. Do tego w każdym z tych pni wyróżnia się część brzuszną, czyli przednią, oraz grzbietową, czyli tylnią. Jest to o tyle ważne, że każda z nich ma inne kluczowe dla naszego funkcjonowania zadanie. Fakt drugi. Neurologiczna otwartość na ludzi. Część brzuszna nerwu błędnego wpływa na działanie narządów położonych powyżej przepony, czyli dużego mięśnia umiejscowionego pod sercem i płucami, który oddziela klatkę piersiową od jamy brzusznej. Część grzbietowa nerwu błędnego wpływa natomiast na działanie narządów położonych poniżej przepony. Te dwie części nerwu błędnego powstały na innych etapach naszej ewolucji i dlatego między innymi odpowiadają za dość odmienne funkcje. To może być szczególnie ciekawe, ponieważ szlak błędny brzuszny odpowiada za zaangażowanie społeczne, tworzenie więzi i poczucie bezpieczeństwa. Uaktywnia się na przykład wtedy, gdy spędzamy czas z przyjaciółmi i czujemy się spokojni oraz zrelaksowani.
Szlak błędny grzbietowy powiązany jest za to z obronnymi stanami znieruchomienia, wycofania i braku więzi. Jego aktywność może się przejawiać jako uczucie emocjonalnego odcięcia czy odłączenia od samego siebie lub od swojego otoczenia, tak zwana dysocjacja. To coś podobnego do reakcji żółwia wciągającego głowę w głąb skorupy w obliczu zagrożenia, które postrzega jako śmiertelne. W materiale opieram się dzisiaj mocno na bardzo ciekawej książce Reset nerwu X australijskiej terapeutki traum i problemów lękowych Anny Ferguson. Sama autorka w dzieciństwie przeżyła poważny wypadek na rollercoasterze, który doprowadził u niej nie tylko do dużych problemów zdrowotnych, ale też e, głębokiej psychologicznej traumy, co też popchnęło ją ku psychologii, ale też głębiej do zajęcia się badaniami na temat funkcjonowania naszego układu nerwowego i tego, co najmocniej wpływa właśnie nawet od takiej strony fizjologicznej, neurologicznej na uczucia takie jak lęk czy trauma. Książka jest nie tylko bardzo ciekawa od strony teoretycznej, zawierająca wiele najnowszych badań właśnie z dziedziny neurologii, ale też zawiera dużo praktycznych zadań, ćwiczeń przepracowanych, przerobionych przez autorkę, stosowanych u niej podczas jej terapii właśnie zaburzeń lękowych, podczas terapii traum, które pomagają właśnie na nowo wyregulować sobie chociażby ten nerw błędny, stąd tytuł Reset nerwu X. Bardzo mocno polecam wszystkim, którzy albo są zainteresowani tą tematyką, albo co więcej, dotykają ich tego typu problemy i chcieliby sobie ten swój nerw błędny zoptymalizować. Link do książki znajdziecie w opisie tego materiału. Ja serdecznie polecam, naprawdę bardzo fajnie się to czytało, bardzo przystępna, praktyczna lektura. Tylko że połączenie takich haseł jak przeżyte traumy, jakieś bardzo ciężkie wspomnienia, problemy lękowe z kwestią jakiegoś nerwu w naszym układzie nerwowym mogą brzmieć dość abstrakcyjnie, więc przyjrzyjmy się lepiej, jak to w ogóle wszystko działa. Fakt trzeci. Autonomiczny układ nerwowy. Otóż to, w co wpisują się dwie części nerwu błędnego, zauważ, że aktywujące się w różnych sytuacjach i w odpowiedzi na różne potrzeby, to generalnie szersza prawidłowość funkcjonowania naszego autonomicznego układu nerwowego. Mówi się czasem, że układ ten ma dwa tryby funkcjonowania. Kojarzysz jakie? Tutaj tylko dodam szybko, że autonomiczny układ nerwowy, w skrócie A U N, to ta kluczowa część układu nerwowego człowieka, która odpowiada za unerwienie narządów wewnętrznych i za procesy takie jak regulowanie tętna, trawienie, oddychanie, pojawienie się podniecenia seksualnego, wydalanie czy rozszerzanie i kurczenie się źrenic. A więc procesy niezależne od naszej woli, które pozwalają nam przetrwać i generalnie funkcjonować w zdrowiu. Te dwa tryby, o których możesz nie wiedzieć, wiążą się z podziałem naszego autonomicznego układu nerwowego między innymi na dwie główne części. Część współczulną lub inaczej sympatyczną i część przywspółczulną, inaczej parasympatyczną. Te tryby ich funkcjonowania to Fakt czwarty. Tryb oszczędzania i tryb przetrwania. Generalnie można powiedzieć, że zadaniem naszego autonomicznego układu nerwowego jest utrzymanie równowagi pomiędzy częścią sympatyczną i parasympatyczną, ale w zależności od bodźców, jakie będą do nas docierały, jeden z tych układów będzie prawie zawsze przeważał. Co będzie się wiązało nie tylko z odmiennymi reakcjami naszego organizmu, ale też naszym generalnym emocjonalnym samopoczuciem. Kiedy na przykład reagujemy na stres, jakieś prawdziwe lub przewidywane zagrożenie, automatycznie odpala się nasz układ sympatyczny i tryb walki o przetrwanie, po angielsku nazywany czasami fight or flight, a więc walcz lub uciekaj. Kiedy zaś nasz organizm czuje się bezpiecznie, to dla odmiany kieruje nami tryb parasympatyczny, angielskie rest and digest, a więc odpoczynku i trawienia pokarmu. Gdy jesteśmy w trybie zagrożenia, automatycznie poprzez układ parasympatyczny odpala się w nas kaskada fizjologicznych reakcji. Bicie serca oraz rytm oddechu przyspieszają, zapewniając zwiększony przepływ natlenionej krwi do mózgu. Naczynia krwionośne organów układu trawiennego i skóry kurczą się, a mięśni szkieletowych rozszerzają. Procesy trawienne zostają zahamowane, natomiast wzmaga się wydzielanie glukozy z wątroby. Źrenice rozszerzają się i wpuszczają więcej światła, co wyostrza wzrok. Potliwość wzrasta, umożliwiając odprowadzanie ciepła, by mięśnie mogły wydajnie pracować. Ponadto następuje zmiana napięcia mięśni gładkich i szkieletowych tak, by dostosować organizm do potencjalnie niesprzyjających okoliczności. Jest to z założenia raczej tryb krótkookresowego funkcjonowania, bo jak łatwo się domyślić, kosztuje on nasz organizm bardzo dużo energii. Jest też dla nas bardzo wyczerpujący na poziomie emocjonalnym. Co się jednak stanie, kiedy w przewadze tego kosztownego trybu funkcjonujemy dłużej? O tym za moment. Przewaga trybu przywspółczulnego, odpoczynku i trawienia zmniejsza wydatek energetyczny organizmu i pozwala na gromadzenie zapasów energii. Promuje wydajne zarządzanie czynnościami metabolicznymi tak, by organizm przyswoił jak najwięcej składników odżywczych, wydając jak najmniej energii. Co warto podkreślić, te tryby funkcjonowania naszego A U N, a więc też całego naszego organizmu, nie są absolutnie zero-jedynkowe. Z jednej strony wzajemnie się wykluczają, ale z drugiej bardzo rzadko zdarza się sytuacja, że jesteśmy albo całkowicie zrelaksowani, albo maksymalnie pobudzeni. To dzieje się tylko w ekstremalnych sytuacjach. Bezpiecznie można powiedzieć, że zazwyczaj jesteśmy gdzieś na tym kontinuum. Jak myślisz, jak wpływa na nas jednak sytuacja, kiedy przez wiele godzin codziennie znajdujemy się w tym trybie przetrwania? Kiedy na przykład wykonujemy jakąś stresującą pracę albo funkcjonujemy w nieprzyjaznych warunkach, na przykład w domu pełnym napięcia i kłótni. Czas na kolejny ważny fakt, którego możesz nie wiedzieć o funkcjonowaniu swojego układu nerwowego.
Fakt piąty. Rozregulowane nerwy. Kojarzysz ludzi, którzy prawie nigdy nie potrafią się do końca zrelaksować, rozluźnić, odprężyć? Zawsze wydają się odrobinę spięci i tak też jest z ich ciałem, niejako napiętym do walki lub ucieczki. W emocjach bywają impulsywni i drażliwi, często zachowują się nieufnie, a wręcz podejrzliwie, jakby zawsze skanowali swoje otoczenie w poszukiwaniu zagrożenia. Choć taka postawa ciągłego przewidywania zagrożenia jest potrzebna w niektórych niebezpiecznych sytuacjach, to ciągłe funkcjonowanie w takim trybie jest absolutnie wykańczające i może być podstawą bardzo poważnych zaburzeń tak fizycznych, jak i psychicznych. A to niestety nierzadka sytuacja towarzysząca ludziom, którzy żyją na co dzień w niemałym stresie. I prawda jest taka, że prawie nikt nie jest zestresowany przez cały czas, ale na przykład ma bardzo stresującą pracę i kiedy wraca do domu, to nadal nią niejako żyje. Tak też może być z ludźmi, którzy na przykład żyją w jakimś toksycznym związku albo domu. Ci z kolei nie potrafią wyjść ze stanu pobudzenia i walki o przetrwanie, kiedy są w pracy, w szkole, czy po prostu robią coś nawet teoretycznie przyjemnego. Generalnie, aby organizm i konkretniej autonomiczny układ nerwowy się wyregulował, zazwyczaj potrzeba dużo czasu. Przede wszystkim nadzwyczajny stres i obciążenie musi zniknąć, a wtedy po tygodniach, a czasem nawet miesiącach można samoistnie wrócić do stanu równowagi. Jak paradoksalnie by to nie brzmiało, w spokoju można wtedy wreszcie odpoczywać, trawić i gromadzić energię, zamiast ciągle ją wydawać. To swoją drogą też powód, dlaczego komuś, być może też tobie, tej energii może wiecznie brakować. Jeśli twój organizm jest wiecznie pobudzony, to nie ma kiedy jej magazynować, cały czas ją wydając na podtrzymywanie takiego stanu awaryjnego. Niestety jeszcze gorzej na człowieka może zadziałać jakieś ekstremalne, traumatyczne przeżycie. Choć rzadko zwraca się na ten aspekt uwagę, to kluczowym elementem traumy jest to, że układ nerwowy nie potrafi samoistnie powrócić do stanu równowagi. Latami, a nawet przez całe życie nie potrafi niejako na nowo się odprężyć. Traumy nie są więc absolutnie tylko zjawiskami emocjonalnymi, kwestią wspomnień czy przekonań. I tutaj znowu bardzo istotną rolę odgrywa wspomniany już nerw błędny. Fakt szósty. Neurocepcja. Neurocepcja to proces neuronalny polegający na nieświadomym wyszukiwaniu w najbliższym środowisku wskazówek sygnalizujących niebezpieczeństwo lub jego brak. To ciekawe, że nasz układ nerwowy cały czas skanuje otoczenie i ocenia, czy coś nam grozi, czy nie, zanim my jeszcze świadomie wyrobimy sobie na ten temat jakiekolwiek zdanie. I tenże proces neurocepcji może aktywować brzuszną albo grzbietową część nerwu błędnego, albo też obie naraz. Jeśli twoje otoczenie wysyła ci sygnały, że nie ma powodów do niepokoju, aktywuje to brzuszną część nerwu błędnego, ale jeśli otrzymujesz sygnały o potencjalnym niebezpieczeństwie, aktywowana zostaje grzbietowa część tego nerwu. Używałem już porównania, że nerw błędny jest jak taka autostrada pomiędzy naszymi organami wewnętrznymi a naszym mózgiem, ale co bardzo ciekawe, ruch na tej autostradzie nie jest wcale równomierny w obu kierunkach. To ciało jest większą gadułą niż mózg. Zdolność ciała do wyczuwania i przetwarzania informacji jest naprawdę niezwykła, choć większość z nas zupełnie nie zdaje sobie z tego sprawy.
Statystyki są uderzające. Ciało wysyła cztery razy więcej informacji do mózgu niż mózg do ciała. Odwołując się znowu do metafory nerwu błędnego jako autostrady, można powiedzieć, że osiemdziesiąt procent z poruszających się po tej autostradzie pojazdów zmierza w jedną stronę. Sygnały wysyłane przez ciało do mózgu. Teraz być może zaskakujący fakt. Bardzo ciekawe z perspektywy naszego mózgu informacje docierają do niego z naszych jelit. Fakt siódmy. Jelita źródłem depresji. Czy znajome jest Ci stwierdzenie, że jelita to tak zwany drugi mózg? Zawsze podchodziłem z ogromnym dystansem do tego typu stwierdzeń, ale jak pokazują najnowsze badania, funkcjonowanie naszych jelit może mieć ogromny wpływ na nasze samopoczucie, a nawet na rozwijanie się takich zaburzeń jak właśnie depresja. Otóż nasze jelita są unerwione właśnie przez nerw błędny. Nerw ten wpływa na to, że jelita są odpowiednio ukrwione i że w odpowiednim momencie potrafi zmienić się ich perystaltyka, czyli szybkość, z jaką przeciskają treść pokarmową. Można więc powiedzieć, że w dużej części nerw błędny zarządza jelitami. No dobrze, ale co taki fizjologiczny proces może mieć do naszej emocjonalności, a nawet do rozwoju depresji? Otóż jak się okazuje, w jelitach produkuje się około dziewięćdziesiąt procent serotoniny w naszym organizmie. Jeśli zmienia się praca jelit, zmienia się też nasz poziom neuroprzekaźników. Nasz nastrój może się więc zmieniać, ale nie tylko przez spadek produkcji serotoniny, która nazywana jest przecież hormonem szczęścia, bo też szerzej nieprawidłowości w pracy jelit, które mogą z kolei wynikać z problemów z napięciem nerwu błędnego właśnie, do czego może doprowadzić życie w długotrwałym stresie lub przeżyta trauma, prowadzą z kolei do zmian składu bakterii w przewodzie pokarmowym. Czyli zobaczmy, przez długotrwały stres albo jakieś traumatyczne przeżycia zmienia się napięcie naszego nerwu błędnego, co ma wpływ na zmianę funkcjonowania naszych jelit. Wtedy zaś łatwiej mogą się tam zagnieździć różne patogenne bakterie, które, jak pokazują najnowsze badania, produkują cząsteczki podobne do naszych neuroprzekaźników, co dodatkowo rozregulowuje całą naszą emocjonalność. Takich powodów, dlaczego nasz dziesiąty czaszkowy nerw błędny jest aż tak istotny, jest oczywiście więcej. Możecie o kolejnych poczytać na przykład w książce Reset nerwu X Anny Ferguson. Ja bardzo mocno, tak jak mówiłem, polecam. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. Jestem bardzo ciekawy, bo dość prowokacyjnie zatytułowałem dzisiejszy odcinek. Czy rzeczywiście któryś z tych siedmiu faktów był Wam nieznajomy? Tego nie wiedzieliście o swoim układzie nerwowym? Dajcie koniecznie znać, które informacje zaskoczyły wam, Was najbardziej, które może znaliście dobrze, a co jeszcze ciekawego chcielibyście się na ten temat dowiedzieć. Chętnie poczytam i pomyślę, przygotowując kolejny materiał. Przypominam też, że jeśli chcecie się jeszcze natknąć na moje treści, uważacie, że warto, żeby pojawiały się w internecie, to będę bardzo zobowiązany za subskrypcję, za reakcje pozytywne pod tym materiałem. Algorytm się absolutnie tym karmi obecnie na YouTubie. Tak to się wszystko zmienia. Nic z tym nie zrobimy, więc serdecznie zachęcam, będę bardzo wdzięczny i do zobaczenia już niedługo.